Wiecie, że toczymy boje. Wiecie, że toczymy boje również z telewizją publiczną, która goebbelsowską, urbanową propagandę sieje i próbuje zniszczyć Konfederację. Nie tylko oczywiście telewizja zwana publiczną. Ta telewizja, inne ośrodki medialne dzisiaj pracują nad tym, jak zrobić, żeby pokazać wykrzywioną twarz, żeby zniszczyć Konfederację. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy spoza kartelu. Dlatego, że nasza piątka Konfederacji, nasz program, to jest jedyny obszar tak naprawdę tej kampanii wyborczej, e, gdzie partie okrągłostołowe nie zajmują się samą sobą, samymi sobą, tylko w których rzeczywiście, ten obszar, w którym rzeczywiście mówimy o tym, co mamy dla, do zaproponowania dla Polski, dla Polaków. Bardzo was proszę i apeluję o to, idźcie z tym do waszych domów, idźcie do waszych znajomych, pomóżcie nam rozlepić plakaty, pomóżcie e, ulotki e, roznieść. Studenci, czy jesteście już zapisani do spisu wyborców w miejscu, w którym będziecie trzynastego października, żeby zagłosować. Przypilnujcie tego, przypilnujcie swoich kolegów. Naprawdę podejmijcie tą akcję, mobilizację. Pokażcie, że Konfederacja to jest dynamizm, to jest uwolnienie potencjału, który tkwi w Polsce i Polakach. Pokażcie, że nie musi być tak, że Polak zgłaszający się do urzędu jest traktowany jak obywatel, jak człowiek drugiej kategorii. Taka Polska jest możliwa i tej Polski nie zagwarantują ci wszyscy, którzy do tej pory rządzili. Polski, która nie klęczy przed Moskwą, przed Berlinem, przed Waszyngtonem czy Tel Awiwem, nie zagwarantują ci, którzy właśnie zafundowali nam trzydzieści lat na klęczkach. Szanowni Państwo, to jest nadzieja, to jest mobilizacja, to są te dni, to jest ten tydzień, który będzie kluczowy. Miejcie tego świadomość. Miejcie tego świadomość. Konfederacja dzisiaj wychodzi naprzeciwko oczekiwaniom Polaków. Tylko ze względu na blokadę, ze względu na to, że mamy środków jak jeden do stu w stosunku do głównych okrągłostołowych partii, które dzisiaj rozdają karty na stole, mamy problem, żeby z tym przekazem się dotrzeć. Musimy się oprzeć na was. Konfederacja jako jedyny komitet z pięciu ogólnopolskich, jedyny antysystemowy, ma szansę, ma dużą szansę, żeby wprowadzić bardzo dobrą, przyzwoitą reprezentację, która będzie patrzeć im na ręce właśnie w, już po trzynastego października. W tym Sejmie, który się wyłoni, a będzie to bardzo ważna kadencja. Będzie to kadencja, która zdecyduje o tym, czy będziemy, dołączymy do grona państw najbogatszych, najwyżej rozwiniętych z jednej strony, a z drugiej strony, czy unikniemy losu Europy Zachodniej z rozkładem rodziny, z rozkładem obyczajów, z niszczeniem patriotyzmu, z masową imigracją. To właśnie się zdecyduje w tych latach, w tej dekadzie. Weźcie udział w tej walce. Nie składajcie broni, nie marudźcie, nie bądźcie jak ci, którzy mówią, wszystko jest ukartowane. Nic nie jest ukartowane.
Bo jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Walczymy i ten ostatni tydzień to musi być erupcja polskiego entuzjazmu, to musi być erupcja polskiej siły, to musi być akcja Konfederacja. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Do boju!
Głosuj na listę numer cztery. Konfederacja, Wolność i Niepodległość.